Nie pokazuję.
Dostaliście powiadomienia jakieś? Grzegorz, weź zobacz, jak to byś mógł.
Ja nie mam telefonu.
Ja nie mam tego internetu.
Teraz już nie.
Ja nie mam telefonu nawet.
Mirek, weź tam spraw. Zresztą do drzewa dojdzie, potem...
No, zawody spławikowe w teamie.
O.
To teraz gdzie tutaj czat jest? Siemka, siemka, czekajcie, bo tu coś jest, kurde.
Jeszcze za mało.
O, może teraz będzie dobrze.
Troszeczkę.
Coś mam tu z czatem problem.
Co, nie widzisz nic?
Nie pokazuje mi się cały, wiesz, bo to właśnie to, że kamera trzysta sześćdziesiąt. Siemka, siemka, tylko teraz ja nie widzę, nie wiem jak zrobić, żeby było... Czekajcie, nie widzę całego tego, wiecie, nie wiem czemu. Ostrości brak.
Ostrości, bo może być brak, bo jest słaby internet, nie?
No właśnie nie wiem. To mi się tu jedna rzecz nie podoba, bo nie widzę ników, nie widzę.
Tam są te duże wzięte.
Czemu?
Co?
Tam są te duże wzięte.
Gdzie zrzuciłeś? Nie widzę ników. Słabo słychać, bo, bo, bo pewnie mikrofon jest przy tej kamerze trzysta sześćdziesiąt.
No to daj bliżej sobie. Podać ci ją? Sieć.
Nie, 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 niech tam jest, ja muszę stanę, wiesz? Nie, nie, niech on tam jest. Niech on tam jest.
Masz na tym? Na gruncie?
Tylko jest problem jeden, ja nie widzę czatu.
No nie.
Znaczy widzę, ale nie w, nie w całości.
Na białe robaki? Tak. Ale...
I tu jest ten problem, panu.
No jak nie, to się rozłącz i zrób normalnego. Będzie problem.
Ja to nie, nie widzę to, co piszę tak dokładnie.
Pierdolnie. Wędki wyciągaj.
Ale przecież to kiedyś to robiłem, to było. Coś tu jest po prostu nie tak zrobione.
Pierdolony krab.
Nie przeklinać proszę.
Przepraszam.
Będzie kara.
A to widać, nie? On tak weźmie i przytrzymuje.
Tak, tak, on tak, wiesz, on tak...
Niby jest, a niby go nie ma.
Jo.
Te liście od krabu.
No te. Ale krab.
E, dobra.
Jak się miota.
Miota nim jak szatan.
Spokojnie.
Miota nim jak szatan.
No zobacz, ile zjadłem.
Nie pluj mnie.
Jak się nie będziesz szukał gwałtowny, to się nic nie stanie.
No, bo to jak się podchodzi, to... Mirek, co masz za ubranie?
Ja na, na razie przepraszam, ale coś tu jest y, z tym.
Czekolady od wedla.
Chcesz pomóc?
No.
Białe.
A ty masz białe.
Nie widzę za bardzo czatu. Czekajcie.
Ja muszę to... O kurwa.
Nie wiem czemu.
Troszkę zwiększyć.
Nie.
Dobrze jest. Przecież to zwiewam. Pomiędzy.
Kurwa.
Raz.
Sorry, ale te tutaj kwiatkowi kurde rybo to ciężko ma się nie skusić.
Tak, tak, tak. No kurna, taka zasiadka, słuchaj, to ten. Ona tu nie ma szans.
Kacper Janczak jestem. Czekajcie. Siemka, witam wszystkich serdecznie.
Jak jedna i druga, nie?
Troszkę mam problem z tym czatem.
To tu się przemiesza.
Siemka, siemka, Grzesiu Kącin. No tak, bo telefon muszę mieć pionowo, wtedy kurczę to jest ok. Tylko powiedzcie mi, czy mnie słychać dobrze i czy w ogóle obraz daje radę.
Co ja robię?
No.
Internet jest niby cztery G.
Za gęsto nas tu jest, muszę jakoś uważać na was, nie?
Nie, no ja będę uważał.
No.
Ja się zaraz przysunę.
Nie, nie, siedź, siedź, tylko trzeba uważać jeden na drugiego bardziej. Znaczy ja, bo macie tam...
Niech P L, siemka, siemka.
Macie to chyba.
I teraz was widzę czat, rozumiecie? Jest jak telefon mam pionowo, nie? A jak miałem tak w poziomie, to po prostu czat mi uciekał. Ale kiedyś ja miałem normalnie i było dobrze. Powiedzcie mi, jak widać. Jest git? Możecie obracać telefonem tam albo se palcem na ekranie, nie? To cały burdel nasz widzicie. Panu.
A no. O! Ale żeś branie zepsuł.
Co?
A P A B trzy,
Obraz też słaby, co? No to może ja normalnie odpalę live'a, wiecie, bez tej kamery, no, bo tutaj jest trochę słabszy internet.
A ona jednak potrzebuje.
No ale jest niby cztery G, niby jest.
Chyba cztery K. No, może cztery.
Niby jest cztery G. Głos słabo. A, ter a teraz głos lepiej jest? Jak z głosem teraz? Teraz było lepiej? Wędkarska przygoda, siema. Ja nie wiem, czy ja w ogóle widzę was cały czat, ale chyba tak. Kacper Janczak, ty napisałeś zwykła. Tak? To dobrze, to więcej nic tam nie... Tak.
Czyli pewnie zwykły live.
Dobra, normalnie zrobimy, normalnie. Dobra, spoko. Zrobimy normalnie, a to gdzieś widocznie za słaby internet jest.
No jo. O.
No i dobra. Dobra, to ja przerwę tego, tego i za chwilę odpalam, nie?
No.
Dajcie mi tu trzy cztery minuty, ok? No tak, bo jak kamerę mam tutaj, o nie? Przy sobie. Bo ona pewnie ściąga głos, a nie telefon w tej chwili, nie? No, teraz możecie, nie wiem czy widzicie, to tutaj jest ta kamera. Teraz jest dobrze, bo stoję przy niej, tak. To może być głos jest ok, tylko wiatr wieje. No właśnie, ale wiecie, ja przy telefonie to mogę sobie kierunkowy mikrofon założyć, a tutaj niestety nie mogę. Bo głośniki są tu. Jest jeden głośnik, teraz przy, przytrzymam go, to pewnie nie słychać, nie? Jak wyniki? Siema Piotr Sadowski, siemka byku. Wyniki są takie, że płotek napierdzielili już chyba ze trzy cztery kilo, nie? Także płoć bierze i tam ze dwa trzy leszcze były. Jest dobrze? No to może u was tam coś jest z internetem, bo tutaj naprawdę jest cztery G. I cały i full zasięg. Siema Antar pięćdziesiąt siedem byku. No to dobra, to poczekamy chwilę. Niech to chwilę jedzie i zobaczymy, no bo może faktycznie coś u kogoś, może jest. Ja, ja tu widzę baterię, widzę baterię. Dobra, muszę widzieć baterię w tym, tym, w tej kamerze. A słońce świeci dlatego, no to może tak być, może tak być.
No i
To co, tak ustawcie kamerę? Znaczy tam w telefonie ten, ten, żeby wam tak nie świeciło, da radę? Bo sobie możecie tam robić co chcecie z tą, z tą, z tym obrazem, nie?
No, ciekawe, bo to
W sumie.
Wyniki konkursu jedenastego września. Ja mam też cztery G. No ja też mam właśnie cztery G. To jest ten L T. Wędkarstwo Kącin u mnie ok. Dzień doberek, połamania kijów życzę. Wojtas Wojtaszewski, siema byku, siema. Dobrze, nie kombinuj. No na razie zostawię. No i tak posiedzimy do wieczorka, także to słońce kiedyś tam się gdzieś schowa, nie? No nam też to przeszkadza, bo ja też słabiej widzę. No niestety, ale no taką pogodę mamy. Siemka, siemka. No mówię, że będziesz nad wodą. Zanęty bez niczego, płotek z pięćdziesiąt, co rzuciłem branie. No tutaj też biorą płotki. Znaczy, chyba widzicie, nie? Co oni tam, o. Ty, Krzysiu ma jakiegoś yy, leszcza. Widzicie to?
Pod leszczyk.
Tylko on za, za krzakami jest, nie? Może tu wykręcę tą kamerę jeszcze wyżej.
Nie, ja podejdę, ja podejdę.
Nie, nie, dobra, oni widzą, nie musisz nic podchodzić.
Też mam rybę. A co?
Oni widzą, widzą, to nie musisz tamtego.
Tak.
Miłoszka, dajcie zwykłą i będzie ok. No ale niektórzy piszą, że jest ok, to poczekamy chwilę. No zobaczcie, weźcie tam, dajcie mi jeszcze znać, nie?
Ale taki fajny już.
No.
No, no taki już.
Taki fajny już.
Urwie ci, no.
No i bardzo dobrze. Też pan.
O, jaka płoteczka.
O.
O!
Duża, duża. O, patrz, jaka ładna płotka, ty.
A po to, a, o! Fajna, fajna płota.
Ale będzie skwierczeć.
<laughs> Skąd wiesz?
Weź kamerę trochę niżej, dobra, to tak robimy. Ja będę pomału dał niżej i dajcie mi znać, kiedy jest lepiej. Widzicie, no to dobrze.
Dobra, gdzie ja mogę iść, żeby mnie nie widzieli?
Będzie no stwierdz.
No wszędzie, no to niestety. Grzesiu sobie płotki będzie zabierał jakieś tam większe, nie?
Dawaj ją za te. Za bańkę. A ogólnie to trzeba zrobić.
Jaka to rzeka? To rzeka w Niemczech, w Hamburgu. Grzesiu płotki sobie będzie zabierał. Większe oczywiście, nie jakieś małe gówna.
Grzesiu, jak chcesz, to mam jeszcze kukurydzę.
Jak teraz jest git? No tak między Bogiem a prawdą powinno się każdą rybę zabierać, yy, która jest wymiarowa, ale my nie zabieramy.
Co?
Ja dzisiaj czytałem taki ten yy, niemiecki ten yy, na bajerach, nie?
No. No.
Że ten, że, że tam złapał jeden suma i tego, no co, musiał wziąć, nie?
No, no.
I tam jeden się wypowiadał, że e, no, że jak ktoś nie zabiera ryby, to że źle, że wypuszczają, nie?
Mhm.
Że ona cierpi i tak dalej.
No.
A bzdury, wiesz?
No tak, to widzisz, no co zrobić.
To taki gościu, co nie chodzi nad wodę, nie łapie ryb.
Używał ktoś przynętę yy, czerwona morwa? Ja na morwę łowiłem na, na tym, na, ale nie czerwoną, chyba tylko na, na białą.
Nie.
Na, na rancho.
Nie, nie, ja to.
Nie, nie.
O, to muszę, to muszę.
Na komputerze słabo, a widzisz, a może... A na komputerze chyba nawet nie zrobisz tak, że możesz sobie obracać tą kamerę, nie?
Możesz.
Możesz?
Możesz, możesz, jo, jo,
O,
Możesz.
normalnie. Bo to wiesz, on przesunie myszką i będzie obracał.
Tak jest, jedenastego września.
Ja muszę ten przypo...
Kochanie, chodź tu, sobie obraz odwrócę.
Muszę przypon zmienić, bo się pęk zrobił już, nie?
Tak? No to zmienię.
No, to już dupa. Przy większym leszczu już pęknie.
Okej, tylko wiatr. No niestety z wiatrem, no teraz uciekł akurat. Wiatrem nie zrobimy nic, bo ja mam mikrofon, ale tylko do telefonu będzie pasował.
Ty na, ale ja, ja na ten. Na jedno ziarno.
Dobra, to tak robię. Okej. To wyłączam i włączam tego, telefon i będzie gitara, nie? A w domu se rozkminimy.
Tak, jo, pewnie, pewnie, że tak.
No wiadomo.
A w domu odpalę na przykład taki jakiś tam szybki live'ik i was zaproszę publicznie, normalnie zobaczymy, co tam ustalimy, nie?
Wzięła ładnie.
Bo teraz to słońce faktycznie może przeszkadzać, nie? Dobra, to narka. Za chwilę się widzimy.
O, dwa pęk.
Gdzie to się teraz wyłącza? Tutaj. Gdzie to jest?
No.
Czekajcie, bo teraz wyłączyć to jest problem.
O.
O!
Podbierak.
O!
To weź chodź tu. Stań i chodź tu.
Też masz?
Gdzie ciąg? Aha.
Dwie ryby lecą. Czekajcie, to wtedy <laughs> na razie zostawię. Tylko jak to się tu... Aha, tu się wyłączało, dobra.
To ten.
Zobaczcie, jakbyście sobie tam zobaczyli, jak ona pobrała agresywnie, to jest masakra w ogóle.
No.
Jakby nie wiadomo, co to było.
Gdzie?
Dobra, zaraz skończę, tylko na razie zostawię ten, ten hol ryby, zobaczycie sobie.
Gdzie? Ach, tutaj w tym.
Także dajcie nam dwie trzy minuty i tego, nie? Z telefonu będzie o tyle gorzej, że trzeba będzie nakierowywać, nie?
Ale ładny, ładny. Nie no, ładny, ładny leszczyk.
No.
No.
To jest, to nie jest jeszcze ładne, to są większe, tylko wiesz, to jest za ciepło, nie?
Ja wiem, no przecież, przecież się też ładnie złapał na
Tak, tak. Dobra, byczki. Zaraz włączymy na nowo.